Siema widzowie, z tej strony Kapson i witam was w odcinku z...
XTD.
I dzisiaj jest ze mną Squish, przywitaj się.
Siema.
I w tym filmie przetestujemy nową mapę, której nie widziałem, tylko jedyne co wiem, to że to jest jakiś dom podobno. Chociaż po tym by się dało skapnąć, tak szczerze.
Taka pracownia dom. Zobacz. Zobacz. Patrz, jakie to jest długie.
Ale ta mapa jest zarąbista.
Dać ci?
Już tu na środku, patrz, tutaj jakiegoś Juggernauta.
No.
To miał range.
Mówię właśnie, że to jest super mapa.
Albo tu, daj mi na...
Daj na krokieta, daj na krokieta albo na coś.
Ta mapa jest giga dziwna.
I fajna.
Czekaj, gdzie ja mam stawiać rzeczy?
Nie wiem, gdzie chcesz. Tylko musisz to teraz...
Postawię tu.
Ale cool.
Ej, ale ta mapa jest giga spoko.
Właśnie mówię ci.
Oj.
A, jak zawsze.
Dobra, niech se przejdzie, to zbieramy do biznesmena w tym czasie.
Ja nie mam biznesmena, mam tylko Money Mouse'a.
Aha.
Pamiętasz. <laughs>
Dobra, daj kasę, to postawię.
Dawaj. No i patrz, i ten gobler teraz tutaj nie dochodzi.
O, to ma... Powiem ci tyle, ta mapa będzie giga dziwna, ale jest giga kozacka. Że tu...
No i patrz, tutaj jest ta legenda.
Ej, Grek tu jest. Ale wyobraź sobie jakby tutaj takiego tego Juggernauta i on by miał na to wszystko zasięg.
<laughs> No.
Nie.
Czekaj, szukamy sekretów.
Ta mapa jest giga dziwna.
Czemu tutaj jest monitor podpięty do sera, bra?
Ta mapa jest mega dziwna, ale jest fajna.
Taki men sobie może długo tak lecieć.
Właśnie to też jest giga plus, że te meny mają...
Ale... Ej, patrz, tutaj jest gobler w pułapce na ser. No, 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 dla myszy.
Nie wiem, tak szczerze, designowo i przyjemnościowo mi się ta mapa nie podoba, ale pół na pół podoba, bo to jest taka dziwna.
Ej, czekaj, na górę się da wejść. Gobbler cię może uderzyć. Gobbler cię może uderzyć. Patrz.
Ło!
Co jest?
O kurde, ej, bo nam się przebijają, a my się bawimy.
Ej, tu jest parkour jakiś.
Jaki parkour? A no...
No tutaj na górze. I tam coś jest na końcu.
Ej, może tu będzie jakiś sekret i się coś da zdobyć.
Nie, wątpię, ale mega spoko to jest.
Ło! Nie da się tego przejść. Jest takie...
<laughs>
Bo to... Postać ci ta... Dobra, czekaj, bo muszę coś... Daj kaskę, to postawię Rokietera.
Mhm.
Ale ta mapa jest taka dziwna, nie?
I fajna.
Się tak designowo mi się średnio podoba, bo tu się dla mnie za dużo dzieje, ale jeżeli chodzi o to, że
Ale ten gobler ci może z kija uderzyć, bra.
na przykład na Endlessa ona będzie giga fajna, nie? Tylko nie podoba mi się, że ten pokój, wiesz, co ja bym jedyne zmienił na tej mapie?
No bo... Co?
To żeby tam pokoju nie było, jakby ściany nie ma tam, gdzie jest jakby i to dzieli jakby na dwa tą mapę.
Mm.
To ja bym akurat zmienił.
No nie.
Czekaj, ja tu jestem. Gdzie to? Tam się...
Tam jest jakiś gobler, nie?
Tak, tu jest gobler i po lince nic nie ma. Więc nie ma tam nic.
Jakiś obraz.
Dawaj mi kasę, bo źle jest.
Do bossa.
Do bossa? Ale nie ma za bardzo gdzie do bossa.
Nie wiem, tutaj gdzieś. Tutaj tak.
Tylko te filary są mega wkurzające.
Ale przynajmniej oni to obkrążają tak. No to kamo.
Tylko wiesz, co mnie ciekawi? Czy oni dopracowali, czy oni tego nie dopracowali. Bo jak nie dopracowali, to dla graczy lepiej. Wiesz, o co mi chodzi? Czy przez te filary się da, jakby jednostki mogą strzelać? Bo to jest bardzo ważne, nie?
Pewnie tak.
Nie tak szczerze, pod autoskipowanie Insane'a i tak resort.
Musimy mieć... Ale to i tak jest długa mapa mega.
Ona jest fajna pod Insane'a.
Dawaj, ulepsz do bossa, dawaj do bossa. O, dobra.
Ona jest fajna pod, w sensie Endlessa.
Mm. Ej, patrz, tutaj są te linki.
Ona w ogóle będzie występować, ona też w ogóle będzie występować na The Tower, nie?
Tutaj się po tym da wskoczyć. No i właśnie fajnie. Tylko co tu robi Greg?
Nie wiem, zamknęli go. A czemu Huberta nie ma?
Nie, bo on sobie może wyjść w każdej chwili.
Wolisz Huberta czy Grega?
Huberta.
Ale Greg to ja nie wiem, jak można stworzyć jednostkę, która bije raz na 20 sekund, ale po 45 tysięcy.
Ej, ten gobler jest śmieszny.
Który? Adrian?
Nie patrz, ten tutaj.
Nie, to jest oficjalnie Adrian Gobler.
<laughs>
To jest nowy Adrian Gobler. Adrian Gobler V2. Uu! Patrz to, patrz. Ła! Wcześniej on mnie...
O, coś jak tu mi to wybiło.
Uuu! Ale on wywala. Adi Gobler się wkurzył.
No.
Adi Gobler, nie rage'uj. <laughs>
<laughs> O. O, lipka. A ty The Bossa nie zupgrade'owałeś, jak ci mówiłem, że masz go zupgrade'ować.
Patrz.
O. No i git.
Bo ja ulepszałem biznesmenów, więc to spokojnie.
Mm.
Bum.
Nie no, pewnie przez te filary mogą strzelać, bo tam się da w środku tego filara, jest tam placement.
Co?
No, tylko w sensie tam się nie można postawić.
Da się jedno...
Tam nie można postawić, ale przez to da przenika. Przez to przenikają unity. Jak chcesz.
Jezu. Miałem nadzieję, że się przez to da postawić unita.
Nie. Ej!
Ale nie. I tak The Boss na resorcie ma lepsze te.
Kapson. Chodź. Patrz. Czekaj. Czekaj.
Tutaj by też był spoko The Boss.
Patrz, patrz. Jestem w tym goblerze.
Ale tu jest Mousetrapper, Greg?
Gdzie jest Mousetrapper?
Mousetrapper. W sensie nie Mousetrapper, ale są pułapki.
Jest Japer. A no pułapki to tak. Są pułapki Mousetrapera. Jeden gobler się na to dał złapać nawet.
No, chociaż w realnej grze żaden by się nie dał <laughs> złapać, bo ta jednostka jest tak beznadziejna.
<laughs> Czekaj, gdzie był ten gobler, co się dał złapać? O tutaj.
Uważaj na Adiego Goblera, bo cię zaraz zbiczuję.
Siema.
Walnie ci z tego kija.
Siema. On nic mi nie robi.
Adrian Gobler!
Ej, postawić Guardiana, skoro tak nam dobrze idzie?
Patrz, co ja kupuję. Kupiłem lepszego The Bossa.
Co ty kupujesz?
The Boss.
The Boss. Boss. Crazy Strange.
Crazy Strange. <laughs> Nie pytaj, co mi w tej chwili przyszło do głowy.
Crazy.
Ale wiesz chyba co? Czy ja naprawdę najpierw skipnąłem, a potem kupiłem biznesmena, kiedy mnie było stać na tego biznesmena?
Nie.
No debil.
Ej, czemu ten gobler jest tu zamrożony?
Jaki? Chill Mouse? Czy chill?
Nie, patrz, tutaj jest od Chill Mouse'a przecież.
No to Chill Mouse! Mamy Chill Mouse'a.
<laughs> Ej, skoro tak, to gdzieś tutaj jeszcze Mouse Trapper powinien być. I Chill Mouse gdzieś powinien być ukryty, chociaż nie wiem. Ale mogą być za tymi drzwiami.
Powinien.
Tutaj. Tam się da wejść? Nie. To wygląda jak trochę jak twarz goblera.
Może to jest... Właśnie to jest Gobbler HQ. To my im wbiliśmy na bazę tak naprawdę.
I no. Ej, dasz mi na Guardiana teraz?
No właśnie, dlatego tu jest zamknięty...
Nie.
Dlatego tu jest zamknięty Greg.
Ej, no. Daj mi na Guardiana.
Tych muszę. Biznesmanów zrobić.
Ja muszę postawić chociaż Money Mouse'y. Tylko.
Ulepsz tego Guardiana tak naprawdę. Ten Guardian się przyda, ale tylko na tym pierwszym upgrade'zie, bo on dostanie. Ale range! Strong, strong! Ten Guardian będzie tak pomagać.
A wyobraź sobie The Bossa pod prawo tutaj. On też ma takiego range'a.
Aż takiego chyba nie ma.
No, on ma 19.
Serio?
Mhm.
A pod lewo ma 14. Ej, no to może jednak pod prawo jest lepszy.
No bo ma większego range'a po prostu.
W sensie, na pewno nie jest lepszy damage'owo, ale jeżeli masz postawić tak, jak ja postawiłem w rogu, a w miejscu, gdzie ty postawiłeś tego Guardiana, to wtedy prawo jest lepsze.
No.
No to The Boss też jest mega sytuacyjny tak naprawdę.
Tak naprawdę.
Czy prawa, czy lewa.
Daj na Guardiana.
Ja bym biznesmena ulepszył, bo mamy na razie chill.
Dawaj, dawaj. Ten będzie bił 1600.
Ale daj pod... Ale 24 wave będzie trudny, więc musimy biznes...
A.
Bo biznesmeni, żeby szybciej zarobić. A bo jeszcze mamy trochę wave'ów.
Dobra, 4 Money Mouse'y mi wystarczą.
Daj mi trochę kasy.
No chłopie, ale ja teraz na Guardiana zbieram.
Jak w tej rundzie ulepszę biznesmena, to ci dam na Guardiana wszystko w kolejnej.
Dobra.
Teraz zbieramy na The Bossa.
No.
Ładnie Guardian po 1600 będzie ich walił. On rozbije te staki, a The Boss się zajmie tymi mniejszymi.
Mm.
Już to tak naprawdę, wiesz, co się bardziej by opłacało zrobić.
Mm. To.
Czekaj.
No i radę, no spokojnie.
Ej, bo ja mam taki pomysł. O kurde. Patrz, tu The Bossy pod lewo będą tak mocne.
No mówiłem.
Prawo w sensie.
Mm.
Tu The Boss się będzie się opłacało stawiać po rogach w lewo, no i w takich miejscach pod prawo, nie?
Mm. No i dobrze.
Patrz, jak ten The Boss będzie stał fajnie. Patrz, co on robi.
Mm.
Ale on ma tu range'a.
Daj.
Co?
Bo ja teraz zbieram za 4, 2, 4, 2, 4.
No to daj mi na The Bossa 15 tysięcy. Przyda się. On będzie bił po 680 Crazy Strange.
No to masz.
Skip i The Boss.
Tylko obyśmy zdążyli z Guardianami wszystkimi. Też, bo on też się przyda.
Patrz, jak ten mój debosik ich już.
Patrz, jak on te Furious Goblins taki rozwala.
No ale mój debosik tutaj też cały czas skacze. Ten pod range'a.
No. No i za chwilę jakiegoś rozwali też. Tylko mój jest na the strongest.
No ja swoich przestawię na first.
Nie no, Guardiana na first się nie opłaca. On będzie teraz.
Guardiana nie, debossów jeszcze tak, ale Guardiana nie.
On będzie. No, Guardian jest za mocny, żeby tak na first sobie bił. Może na przedostatnim upgrade'zie.
No i jak grasz Endlessa.
Dawaj, dawaj na Guardiana. Też zbieram.
Czekaj. Biznesów musimy zrobić.
A ile ty? Dobra, to czekaj, co jak. Wystarczy ci.
Mamy. Ale ten The Boss pod range'a też tutaj sobie giga ładnie radzi. Ja tak szczerze bym... Ale patrz, nie.
Dawaj na Guardiana.
Tak szczerze, naciśnij sobie w tego The Bossa, który jest pod lewo, a w tego, co jest pod prawo. Tak szczerze, jak myślisz, który ostatecznie będzie robił więcej? Bo mi się wydaje, że ten pod prawo.
No. Na tej mapie na pewno pod prawo.
Ale na resorcie na przykład o wiele bardziej pod lewo się opłacają The Bossy.
No tak. Zależy, jaka mapa jest.
Chyba że zamiast robić...
Daj na Guardiana, daj na Guardiana mi cały czas.
Ej, chyba że zamiast robić Guardiana, to zrobimy The Bossa na maksa pod prawo, żeby nawalał po 900 w tym range'u. Co 0,4.
Nie no, dawaj na Guardiana, bo wtedy będzie bił 2, 4, 500. Co 2, 4, 500.
Ej, czy my aż tego potrzebujemy?
No.
Bo to jest trochę przesada z tym damage'em. Bo wiesz, one najlepsze rzeczy będą miały po 3 koła HP.
No to dobrze. Przynajmniej będzie ich na pewno rozbijać.
Okej. Okay. The Boss też by się przydał, ten co bije po 900.
No to za chwilę ogarniemy też do bossa.
Ja ci zaraz dam kasę, masz.
Dobra, Guardian ulepszony.
I teraz na The Bossa.
Teraz na The Bossa leci.
Ale nie, tak szczerze, jak myślisz, który jest lepszy, pod prawo czy pod lewo?
Pod prawo. Na tej mapie totalnie pod prawo.
No chyba że jakbyś tutaj postawił pod lewo, gdzieś na środku, to on potem na range'u 14 by sięgał tu i tu, ale wydaje mi się, że nie.
Wygrywa.
Skip. Dawaj kasę.
Dwa.
43 potrzebuję na The Bossa.
43, dobra.
Mamy szarego.
<laughs>
Patrz, jak on ich rozbija. On bije po 1000 na shota. On bije 1000 co 0,4, czyli... Czekaj. 1000 co 0,4, szybka matma. To jest dokładnie 2,5 tysiąca na sekundę. W range'u 19, 2,5 tysiąca na sekundę.
No to jest. No to pod prawo jest lepszy.
Bo ten bije o 500 więcej.
W sensie, wiesz,
No może tam jeszcze trochę więcej, ale daj na Guardiana, dawaj na Guardiana teraz.
więcej jak coś, bo pamiętaj, że mamy Strange'a 3 mam. Więc tam nie możesz liczyć, że 1500, nie?
Hese Guardian.
Ale zależy, bo na przykład jakbym miał na resorcie wybierać, to ja bym wybrał tego pod lewo. Bo tu jest tak na styk, bo jakby chodzi o to, że pod lewo jest lepszy. Bo pod lewo ma range'a 14, a bije więcej. I to jest tak naprawdę tylko różnica range'a o 5, nie? No i teoretycznie wtedy jest lepszy pod lewo. Tylko że tutaj jakby była różnica range'a o 5, to on by chyba już nie sięgał. Chociaż w sumie możemy zobaczyć, czy by sięgał.
No dawaj.
Czekaj, ja stanę na tego The Bossa i postawię go tak. I musimy go wymaksować. Wiem, że to będzie marnotrawstwo, ale ja bym przetestował. Nie, nie sięgnie.
Dawaj.
Nie sięgnie jak dla mnie.
Dobra, możemy spróbować.
Nie.
Nie. No.
Selować?
Nie wiem, ja bym zostawił w sumie, bo to już trochę szkoda tego.
Chociaż w sumie z jednej strony tutaj będzie bił, tutaj będzie bił, no a bije 1600, no to o 680, o 600 więcej, nie? Ale tamten bije szybciej, tamten bije szybciej i ma tego range'a takiego większego.
Czekaj, tutaj może być idealny.
Nie wiem, dla mnie pod tą mapę prawo, a pod inne mapy lewo.
Było ile Furious stacków.
Jak coś, to go zmieniłem. No i patrz, jaki ten pod prawo ma zasięg i damage. Nie no, to zależy jaka mapa, bo pod tamtą, pod resort lewo, ale pod tą prawo.
W jakim ja daremnym miejscu postawiłem Guardiana?
Czemu?
To będzie lepsze miejsce. Teraz potrzebuję drugiego Guardiana wymaksować.
Właśnie, bo ja też mam Guardiany. To ja też chcę Guardiana postawię.
No, tylko teraz jest ten Nightmare Gobbler staki.
Wiem, dlatego postawię Guardiana.
<laughs>
Strongest. O, to miejsce na Guardiana też jest giga git. Ale nie, The Boss pod prawo na tą mapę jest taki potężny. Po prostu ten range, chociaż jakbyśmy mieli Divina, to wtedy znowu lewo. Bo mi się wydaje, że te 10% range'a by mu wystarczyło.
I no.
To w tej grze mega dużo zależy, ale aktualnie, jak mam tego The Bossa ze Strange'em 3, to mi się wydaje, że...
No i patrz, jak rozbijamy szybko tego Nightmare Gobbler stacka.
No. Mi się tak szczerze wydaje, że prawy The Boss. Tak jak mam Strange'a trójkę i ta mapa. Jak mi... Aha, tobie też mega mało brakuje do Guardiana.
No.
Czekaj, skip, ale ja ulepszę.
No tak.
Ja ulepszyłem Guardiana, więc...
Ja też za chwilę.
Dam ci.
Dobra.
Giga damage, jeszcze tu drugi debosik na straży. Jak coś, to na spokojnie, dwa debossy tutaj jeszcze będą biły.
Daj na Guardiana.
Co?
Kolejnego postawiłem.
Okej. Masz ty krokiecie.
Yeah. Last wave? Nie.
Dobra, ja... Przygotuj sobie, żeby Guardiana wymaksować.
Łocie, co to jedzie.
Ale debossy też ładnie mega biją, jak przez te smoki.
Dawaj, dawaj na Guardiana, dawaj na ostatniego Guardiana.
I ulepszaj Guardiana.
Dobra.
Wszystkie od razu na dzień dobry.
Guardian.
Destroyer of Cheese. Mega, mega dużo kasy.
No i...
Dawaj mi na Guardiany, bo ty już chyba masz limit.
Nie.
Dobra, to...
A, czterech mam. Postawiłem tylko czterech. Dawaj, dawaj mi. Ja mogę jeszcze jednego chyba. Mogę.
Bo teraz, potem mi od razu.
Mhm.
Ale tu będzie dostawać ten boss. Tych wszystkich Guardianów. No tylko jakbyś miał biznesmena, to by było trochę lepiej.
No. No i jest.
Od razu czarny Guardian. Okej. Te czarne Guardiany są giga potężne. Je się mega opłaca robić.
No boli.
Patrz, patrz, co zrobię.
No i patrz, i ten Destroyer ci zginie.
Czy on zginie? No nie zginął. Miał zginąć, miało być śmiesznie. Uff.
1000 serków, tu lobby.
Robi wrażenie. Ej, kogo blessingujemy? Bo to jak zawsze, ja mam Guardiana,
Kogo chcesz? Ja cię mogę zarolować, jak coś badziewnego zarolujesz.
ale ja mam Strange'a trójkę i Guardiana z Lucky Strike'iem. I ja nie wiem, czy ich rolować, czy nie.
Nie wiem.
Ja mogę zarolować Cheesy Eatera. Strange 1. Czyli praktycznie to daje 0, bo to nawet nie daje 1 damage. King Rat.
Chcesz to otworzyć?
Otworzę sobie za 50 dla beki. Jakie mam questy? Takie.
Ej, daj, to ci mogę zarolować coś.
Tak szczerze nie mam co za bardzo. Mogłem sobie w ogóle zostawić tego rola zamiast rolować Cheesy Eaterów. The Boss. Chłop chce mi The Bossa wziąć.
Cześć, że chłop daje ofertę, daje biznesmana i jeszcze minusuje mi tego biznesmana. Jakby już nie...
Mhm.
Jakby i tak nie dawał za mało.
Mhm.
Ja nawet nie będę... 10 gramów, no to jest za mało, mordo. Dobra, widzowie. Myślę, że takim akcentem możemy się pożegnać, więc... Pa! Pa!
Mhm.